Pokażę Ci teraz, w jaki sposób wykonać automatyczny certyfikat, który zostanie wystawiony każdej osobie, która ukończy Twój kurs. Kurs darmowy czy też płatny. Na takim certyfikacie będzie informacja, za co jest ten certyfikat wystawiony, będzie automatycznie wpisane nazwisko, imię i nazwisko Twojego studenta, automatycznie wpisany też tytuł Twojego kursu, nazwa Twojego kursu, będzie Twój podpis i taki certyfikat możesz zaprojektować według swoich upodobań graficznie. Twój student po ukończeniu kursu będzie mógł sobie ten certyfikat pobrać. Dzięki temu też może sobie wstawić do swojego C V, pochwalić się na swoich social media. No i taki certyfikat wpływa też na to, że podnoszą się kompetencje danej osoby. Szczególnie jeżeli to są jakieś kursy, które uczą jakichś umiejętności, które mogą na przykład przydać się też do pracy w social media. Na przykład teraz bardzo dużo firm szuka osób, które zajmują się social mediami. Jeżeli uczysz różnych rzeczy dotyczących właśnie budowy biznesu online w jakichkolwiek aspektach, to na pewno taki certyfikat będzie pomocny dla Twoich kursantów, bo będzie świadectwem na to, że oni się kształcą i że zdobywają umiejętności w tym zakresie. Fakt, że Twój kurs posiada taki certyfikat, może wpłynąć na to, że ktoś właśnie kupi Twój kurs, ponieważ właśnie będzie mu potrzebny taki certyfikat, chce sobie kompletować to, jak podnosi swoje kompetencje, więc realnie wpływa to też na to, że klienci chętniej kupują kursy, które mają certyfikaty na koniec. Taki certyfikat jest wystawiany dzięki wtyczce Tutor L M S. Jest to wtyczka, która jest w wersji bezpłatnej i płatnej, natomiast certyfikaty są tylko, gdy masz wersję płatną. Najniższa cena to jest normalnie sto pięćdziesiąt dolarów, sto czterdzieści dziewięć, tak? Czyli około ponad sześćset złotych. Akurat w tej chwili jest promocja, nie wiem jak długo będzie trwała. Normalna cena jest taka. Wtedy kupujesz licencję i jak masz licencję, to możesz sobie właśnie tworzyć certyfikaty i też masz dużo wtedy innych jeszcze udogodnień i funkcjonalności ponad to, co jest w darmowej wersji. Więc możesz kupić sobie tutaj na stronie dystrybutora tą wtyczkę lub możesz też kupić ode mnie, ponieważ ja mam licencję agencyjną i mogę taką licencję swoim klientom dać. I wtedy zapłacisz siedemdziesiąt procent ceny, która jest u producenta. Natomiast możesz też skorzystać z opcji, którą przygotowałam. Jest to gotowa strona dla biznesu online i na takiej stronie instaluję między innymi kursy online, ale też jest i blog, jest sklep, są strony lądowania, dostajesz opiekę techniczną, instaluję tu, uruchamiam i dostajesz też różne instrukcje, między innymi na przykład właśnie takie, w jaki sposób wykorzystywać wtyczkę Tutor L M S, ale też wiele innych różnych instrukcji. I wtedy już nic dodatkowo nie płacisz za tą wtyczkę do kursów online, ona jest po prostu w cenie, daje Ci tą licencję w ramach instalacji gotowej strony. Pokażę Ci teraz właśnie, jak to zrobić. Gdy masz zainstalowaną na WordPressie wtyczkę Tutor L M S Pro, będziesz mieć o, możliwość właśnie ustawiania certyfikatów. Wchodzisz w ustawienia, tutaj masz opcję certyfikaty i możesz zacząć sobie tworzyć te certyfikaty. Ja już tutaj widzisz, jeden mam stworzony, ale zacznę od początku, więc klikamy przycisk Create Certyfikat. Ta wtyczka jest spolszczana, menu coraz więcej jest po polsku, natomiast no jeszcze nie wszystko, także niektóre opcje są po angielsku. Weszliśmy tutaj, od razu się odpaliły nam gotowe szablony, z których możesz skorzystać, dobrać sobie do tematyki Twojego kursu, który będzie najbardziej odpowiadał. Ja wybiorę tutaj ten szablon, więc wybieramy Use this template. Ładuje nam się ten szablon. No i mamy już tutaj po angielsku różne elementy, więc możemy sobie po prostu je pozmieniać. Jeżeli chcesz dodać jakieś inne elementy, to tutaj z boku masz taką narzędziówkę, gdzie możesz dodać tekst, jakieś inne elementy, więc tu należy sobie tutaj stąd przeciągnąć i upuścić na przykład nazwisko studenta, tak? No tu akurat już też jest wstawione, więc dwa razy nam jest niepotrzebne, tu możemy skasować. Na przykład może chcesz kod Q R, no to możesz wstawić. Na przykład tutaj na tym szablonie nie ma daty, kiedy to zostało, kiedy ten certyfikat został wystawiony. Mamy tutaj taką możliwość wstawienia po prostu daty, więc przeciągniemy sobie to, mamy tutaj taki kod i ten kod spowoduje, że w momencie, kiedy ktoś e, otrzyma ten certyfikat, to tutaj w, w tym kodzie zamiast napisu time pokaże się po prostu data, w której ta osoba otrzymała ten certyfikat. Więc sobie to możemy wykorzystać. Zaraz sobie to ułożymy. Tutaj mamy media. Możemy dodać obrazki czy zdjęcia, które byśmy chcieli. Tu w bibliotece mamy różne kształty, jakieś naklejki, więc też możesz sobie coś dobrać, jeżeli stwierdzisz, że któryś element będzie bardziej pasował, możesz sobie wymienić, na przykład to możemy sobie wymienić, nie wiem, na to na przykład, a i, i już mamy, już mamy coś takiego, tak? Ramki i znaki wodne. Jeżeli nie chcesz jakiegoś elementu, to po prostu do śmietnika. Ja tu zostawię ten, który był oryginalnie. No i tutaj tło. Możesz sobie zmienić kolor. Tutaj właśnie te tła, czy jakieś wzory. Też po prostu białe tło, jeśli nie chcesz żadnego. I tutaj tą ramkę, ramkę możesz sobie wymienić na jakąś inną, ale ja zostawię tą, która była. Ok, więc teraz klikamy sobie w tekst i zmieniamy sobie po polsku. I tu sobie dodamy jeszcze właśnie tą informację o dniu, kiedy to było wystawione. Teraz tutaj jest podpis instruktora, a tutaj jest podpis właściciela, <laughs> dyrektora akademii. No jeżeli ty jesteś jednocześnie jedną i drugą osobą, to po prostu jeden z tych podpisów możesz usunąć. Po prostu delete, usuwamy to. I tutaj wpisujesz swoje imię, tutaj kim jesteś i tutaj ładujesz swój podpis, obrazek swojego podpisu.
Ja już taki obrazek mam. Możesz sobie taki podpis stworzyć w Canva na przykład. I ten certyfikat wygląda w tym momencie w ten sposób. Zapisujemy, publikujemy. Teraz stąd wyjdziemy. I teraz mamy dwa certyfikaty. Możemy sobie go nazwać. Zapomniałam go nazwać, więc możemy wrócić do edycji. Tutaj możemy nazwać. Ja sobie nazwałam tak, jak się mój kurs nazywa. I mamy dwa certyfikaty. I teraz um, ten certyfikat mogę do wielu kursów używać, ale jeżeli chcę mieć inne certyfikaty różne, do, różnie graficzne, tak? Na przykład taki chcę do innego kursu, może na przykład podzielę sobie to poziomami, że dla poziomu pierwszego będzie jakiś inny certyfikat inaczej wyglądający, może będzie mieć inny kolor tła na przykład, czy inną ramkę, a dla kursów, dla osób, które przechodzą jakieś wyższe poziomy kursów, będzie inny. Natomiast mogę po prostu ten certyfikat, do, mogę sobie stworzyć jeden tylko i do wszystkich kursów używać tylko jednego certyfikatu. I teraz jak przyporządkować dany certyfikat do kursu? Wchodzisz sobie do kursu, tutaj na przykład właśnie do tego, jak pięć minut zbudować tą stronę, edytuj, zjeżdżamy na sam dół i tutaj mamy certyfikaty. I to jest właśnie ten, który stworzyłam. Ten jeden, ten drugi, a to są jakieś inne tam, które sobie testowałam. Więc robimy use. Teraz jest ptaszek i teraz ten certyfikat zostanie wystawiony dla każdej osoby, która ukończy ten kurs. Oczywiście aktualizuję dane i to wszystko.